Hej moi kochani widzowie, dzisiaj ze mną jest.
Kasper.
Jak widzicie, mamy już w gangu swojaków żółwia Zenka, a dzisiaj chcemy wam pokazać nasz świat w Minecraft.
Au.
Który ogólnie ja zrobiłam, ale
Ale... Ale...
<laughs> nic mi nie pomogło, ale tam.
Bo nic nie dałaś do robienia. Mogę ci tylko tam jakieś tam, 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 czy nie wiem, coś tam.
Dobra, będziemy, weźmiemy bronię, przepraszam, znalazłam w portalu te rzeczy. Weźmiemy różne bronie.
No wszystkie portale. Jest tu z wioski.
Weźmiemy te miecze, łuk,
Na pewno.
kusze i nienormalne strzały, tylko te. Zatruwające weźmiemy.
Czyli które to to?
Tak, to tak. O, te są oddychania pod wodą, a więc by były dobre.
Ale po co w ogóle?
<laughs> No właśnie.
Po co one w ogóle są?
No, że jak ktoś ciebie zastrzeli, to możesz oddychać pod wodą.
Czego? Aha.
Dobra.
A zrobiłaś już?
Widzowie. To tutaj y, zrobiliśmy y, takie rzeczy. Teraz, chwila, nie zrobimy dnia. Dobra, teraz tutaj nie pamiętam, kto był. Creepy.
Śnieg.
Koń!
Co? Mały? Jest mały koń?
Zombie.
Mały?
Tak.
A to powinien być duży, bo inaczej nie wyjdzie. No, co jest?
Chwila, musimy chwilę popracować.
Duży?
Tak.
Ale już tu chyba.
Dobra, duży koń y, jest na dwa hity tym mieczem. Kol Teraz zobaczymy z diamentowym mieczem. Jak jest duży.
Raz, dwa, też dwa.
Na ile? Na też dwa. Teraz złoty. Ech, nie, nie zgadnę znowu na dwa. Raz, dwa, trzy.
Kolejna dwa, raz, trzy, trzy, a to słaby. To złoty.
To już jest słaby złoty. Dobra, zaczynamy kolejny.
To teraz będzie Kuiper.
Creeper. Pierwszy zaczniemy od najlepszego.
Raz, dwa, trzy, trzy.
No właśnie.
Kurde, on taki mocny.
I weźmiemy...
Teraz będzie diamentowy.
Tak, teraz diamentowy. Liczę, że y, ściągnęłam pomysł od jednego youtubera.
Dobra, panie. Raz, dwa, trzy. To też trzy. Jest złoty.
Niech zgadnę. Cztery.
Na niech zgadnę pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. A, cztery.
No bo jak tam ten koń był o jeden więcej.
Czyli zło, y, diamentowy i ten czarny na trzy.
Porówno, porówno. Tak, na trzy. O. Zombie osadnik. Na ile? Raz, dwa, trzy. Dobre nawet.
No co tam?
Raz, dwa, trzy.
No? Dobra.
I ostatni na cztery pewnie.
Kacper, mama mówi, że do domu, żebyś wracał.
A gumy.
Na pięć! Złotym na pięć, widzowie. A ostatni, przedostat-, przed, przedostatni to szkielet. Pum, pum, pum. Na trzy. Na trzy też. Diamentowy. Raz, dwa, trzy. Trzy znowu. I na złotym pewnie. Raz, dwa, trzy, cztery. A złotym na cztery. I przechodzimy do kolejnego. Z tej strony. To jest zombie.
Nie zauważyła, że wyszłaś? Ja jeszcze do ciebie? Kurde, jaką klapę masz.
Nie, nie o to chodzi, bo nagrywaliśmy filmik i nagrywamy. Raz, dwa. No chwila, nagrywam. O nie, najgorzej. Widzowie, to jest pa, Kacper. Weź. Ale zdążyłam powiedzieć pa.
No.
Następny to jest raz, dwa. Tak jak normalnym. I teraz Raz, dwa, trzy, cztery. O dwa więcej. No i widzowie, to na tyle. A więc jak próbujecie coś takiego zrobić, to bardzo gratuluję. No i no i chyba tu zrobię domek. Choć nie. No to papa. Nie będę robić tu domku jak coś.